Kurwy sydzie bobrze! O tych huju bomże! Kurwa, bober! Chuju, bobrze! O ty bobrze! Nie ucieka! Pierz kurwa! No idzie! Śmieć! Ale fajny bober! A, kurwa gryzie, e. Kurwa, no idzie. Ale fajny bober Brawo, kurwa, grzeje. Obert, ober. Ober, ober. Ober, ober. ober. Dobrze? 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 Ty Dobrze? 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 Ja po over, over. E, ty chuju,